Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Rebirth Champion Ultimate. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie, co zostało dodane w nowej aktualizacji i czy opłaca się grać ten update, czy lepiej sobie odpuścić. Plus jeszcze na pewno odpowiem wam na parę ważnych pytań, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużenia strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I dobra, mamy nową aktualizację, co nam daje aktualizacja numer trzydzieści cztery? Dostajemy nowy całkowicie świat i to nie jest taki zwyczajny świat jak na pierwszej krainie, drugiej krainie, tylko mamy specjalną trzecią krainę, która zwie nazwę Skylands. I tak naprawdę już na sam start możemy na nim się udać. Co my tutaj ciekawego od Roxka dostaliśmy? Nowy świat Skylands, jedno nowe jajko z siedmioma nowymi petami, plus do zdobycia, jeżeli zrobicie sobie w upgrade'ach, to możecie zdobyć z tego jajka tak naprawdę Suprema. Tylko sam nie jestem pewien, jak się robi tego upgrade'a tak naprawdę, bo ja zrobiłem w drzewku bardzo już dużo upgrade'ów, ale nie widziałem tam takiej opcji, żeby odblokować zdobywanie Supremów, bo powinna tutaj być ta opcja, ale jak widzicie, nie ma tej opcji. Cofnijmy dalej, nie wiem, dungeony to nie jest to, upgrade raczej też nie jest to. Dobra, już wam likuję, co zostało dodane w tej aktualizacji, ale naprawdę nie wiem, jak się odblokowuje tego Suprema. Nie wiem, czy on po prostu jest od początku, tylko Roxkowi się pomyliło. Powiem tak, nieważne, wiem, że jest do zdobycia w jajku oczywiście Supreme. Okej, dobra, zapomniałem doczytać, faktycznie mamy Supreme Upgrader i dwa nowe Supremy do zdobycia. Tylko jest mały problem z tym Supreme Upgraderem. Patrzcie to, to się znajduje w tym miejscu i jeżeli tu wejdziemy, jest napisane coś takiego. Siemka, sorry, ale ta maszyna ogólnie nie działa, naprawimy ją wkrótce. Czyli tak naprawdę jest niby Supreme do zdobycia w jajku, plus dwa jeszcze niby Supremy. Z tego co wiem, będziecie mogli jeszcze upgrade'ować wasze Supremy, tylko niestety ta maszyna obecnie w ogóle nie działa. Nie wiem, czy zostanie ona naprawiona w przyszłej aktualizacji, czy na przykład dzisiaj, jutro, pojutrze. Tego Roxek niestety nam nie powiedział, ale mam nadzieję, że jak najszybciej naprawi tą maszynę, no bo powiem tak, troszkę kiepsko, jak w devblogu napisane, że jest ta maszyna, jest ten upgrader, ale niestety ona nie działa. Mógł tego w ogóle Roxek moim zdaniem nie dodawać do devbloga. Lecimy dalej, co my tutaj mamy? Drzewko plus bardzo dużo upgrade'ów, więc musimy udać się w to oto miejsce. Jak widzicie, mamy skill tree i co my możemy tutaj kupić? Upgrade'y do dungeonów, które wyglądają w sposób następujący, są bardzo drogie. W sensie drogie czy nie drogie? No jeżeli gracie dużo dungeonów, to sobie raz, dwa to ulepszycie. Zwykłe upgrade'y, które są mega mocne, ale bardzo dużo gemów do tego potrzebujecie. Naprawdę powiem tylko tyle, że musicie być topkowymi graczami, żeby w jeden dzień tutaj zapełnić wszystkie upgrade'y. Dodatkowo kolejny upgrade jest do minigier i w sumie mógłbym sobie coś tu ulepszyć, czy niestety mi brakuje. Wiecie co? Ulepszmy sobie te rzeczy. Ultra Circus Minigame. Ej, dobra, kupuję to i laka sobie jeszcze kupimy. Dobra, tych Ancient Ticketów mam dużo, więc sobie ulepszę na maksa. Potem mamy fishing, o tym sobie zaraz powiemy. Tu również mamy upgrade'y. Upgrade na jajka, który wygląda w sposób następujący. Upgrade na boosty, który też jest bardzo drogi, ale myślę, że on jest po prostu przyszłościowy, bo nie wierzę, że Roxek tak o na pierwszy upgrade dał za sto dwadzieścia pięć S P.
I upgrade na rewardsy, który wygląda też w ten sposób. No, tak jak mówię, to jest raczej przyszłościowa rzecz, żebyście to odblokowali na przykład za tydzień, dwa, trzy, cztery tygodnie, a nie w jeden dzień, bo to naprawdę ciężko było mieć tyle gemów. Lecimy dalej, bo to nie koniec. Co zostało jeszcze ulepszone? Na pewno masterki zostały ulepszone z stu pięćdziesiątego levela na dwusetny level, czajcie to? Jeżeli wcześniej mieliście na przykład Egg Mastery na sto pięćdziesiąty level, to teraz możecie dobić na tym dwusetny level i tak naprawdę na każdej masterce. Chyba tylko Fruit Mastery było już na dwusetny level, plus jeszcze coś chyba było na dwusetny. Nie, tylko Fruit Mastery, reszta pozostałych rzeczy było na sto pięćdziesiąty, o ile się nie mylę. Albo wszystkie na sto pięćdziesiąty, dobra, wiem, że teraz są na dwusetny po prostu. Dwie nowe kostki, no i tu jest coś fajnego wam powiem, naprawdę te kostki są fajne i troszkę żałuję, że ostatnio na halloweenowym update'cie otworzyłem tyle kostek, bo teraz z chęcią te nowe bym sobie przetestował. A mianowicie musimy wejść w coś takiego jak Aura Machine i tutaj mamy nowe kostki. Zawsze najlepszą kostką była Celestial kostka, teraz została dodana Chaos Aura kostka, która jest minimalnie lepsza od Celestial tak naprawdę, ale mamy jeszcze ostatnią kostkę i patrzcie teraz to. Jeżeli Celestial Aura dawała dwieście milionów procent lucka, ta daje dwieście pięćdziesiąt milionów procent lucka, to patrzcie teraz to, siedemset pięćdziesiąt milionów procent lucka, Galaxy Aura Dice. W skrócie, jedna ta kostka jest prawie jak te cztery kostki, czajcie to? No jest po prostu giga mocna i ja mam jakiś procent szans na zdobycie ją, no tak, zero procent na tą zero przecinek zero dwa. Więc na pewno będę chciał zrobić opening tego, chociaż jednej kostki, ale nawet jakbym przerobił te dwieście pięćdziesiąt tysięcy, chyba nie dostałbym ani jednej tej kostki, więc nie jest to proste. I lecimy dalej, fishing, nowa waluta fishingowa, osiemnaście ryb do złapania, fish decks i nagrody, masterka do łowienia i achievementy, siedem wędek plus upgrader, fishing upgradesy, nowy fishing ring, dwa nowe jajka, dziewięć petów, free to play Supreme do zdobycia, jest pięćset ogólnie zdobycia i nowy mount, tylko nie wiem, jak go zdobyć, aczkolwiek jest tu faktycznie do zdobycia. Dobra, powiem tak, tu wam w skrócie opowiem, mamy faktycznie update, który polega na łowieniu. Co my tutaj mamy? Na pewno macie wędkę, którą możecie sobie od początku ulepszać, nie wiem, co jest potrzebne, bo ja od razu kupiłem tą opcję za czterysta robux, macie od razu najlepszą wędkę, ale po prostu obstawiam, że trzeba mieć walutę plus jakieś po prostu ryby do ulepszania tej wędki. Mamy fish dexa, czyli za wyłowione ryby dostajecie po prostu nagrody. Jak widzicie, ja już troszkę tych ryb wyłowiłem, bo trzydzieści osiem mi się udało zdobyć, no i mamy na przykład za sześćdziesiąt pięć taką nagrodę, tą kostkę bym z chęcią przygarnął. Tu mamy basicowe jajko z takimi oto petami, tu mamy te lepsze jajko, które kosztuje ogólnie osiemset tutaj tak naprawdę nowej waluty, moje siedemset dwadzieścia siedem, bo mam upgrade zrobiony. I jak widzicie, mamy do zdobycia Mityka, Eternala, Secreta plus Suprema, których aktualnie zostało jeszcze czterysta osiemdziesiąt dziewięć. I teraz tak, po co otwierać te jajka? Jeżeli łowicie, no to te pety mają specjalny mnożnik do właśnie fish coinów. Czyli po prostu jak macie je ubrane i łowicie ryby, to zamiast dostawać, nie wiem, dwa coiny, to będziecie dostawali dwa tysiące coinów, więc po prostu te pety do łowienia są mega potrzebne. No i oczywiście jak będziecie mieli te pety, macie taką specjalną maszynę, w sumie takie stanowisko i możecie tu je sprzedawać i wymieniać sobie na właśnie te coiny. I ostatnia rzecz jest Fishing Upgrade Machine.
No i tu mamy różne właśnie upgrade'y za tą walutę, czyli na przykład lucka, speeda, więcej coinów, plus jedno jajko, pet equip, auto fishing, co jest ciekawe, jeżeli nie chce wam się tutaj stać, to możecie autofishować i auto selling. A jak się łowi, po prostu podchodzicie sobie tu, klikacie, tylko muszę wyjąć wędkę, bo bym zapomniał, wyjmijmy sobie na początku wędkę, klikacie i wam po prostu samo będzie łowiło. I tak naprawdę, nie wiem, możecie iść sobie obejrzeć film albo inne rzeczy porobić i w taki sposób zdobywacie walutę. Ja mam na przykład siedemnaście i pół miliona, więc sobie później zrobię jakiś większy opening, bo celuję tutaj, żeby zdobyć tego Suprema. Ale teraz tak, przerwijmy sobie devloga, bo mógłbym faktycznie czytać dalej, ale jedna mi rzecz w tym update'cie się nie podoba. Co Roxek zrobił? Połączył nowy update, który polega na łowieniu ryb z jednocześnie clan battle sezonowym. Co to daje? Co to zmienia? No właśnie, co to zmienia? Droverku, już wam opowiadam dokładnie, ponieważ nie możecie ubrać waszych najlepszych petów, jeżeli łowicie ryby, czyli właśnie jak widzicie na przykład mojego teamu, który tutaj posiadam, nie mogę sobie ubrać na nowy update. Wiadomo, po jakichś paru dniach te pety z tego jajka będą bardzo mocne i można uznać, że nimi można grać sezonowo, ale pierwsze parę dni traficie, żeby właśnie jakieś mocne pety zdobyć. W skrócie, albo sobie łowicie rybki, albo walczycie tak naprawdę o sezon. Czyli oczywiście walka klanowa, kto ma, zdobędzie najwięcej rebirthów i topkowe klany dostaną nagrodę. Więc to mi się nie podoba, bo Roxek mógł tego tak nie łączyć, bo teraz stawia ludzi przed wyborem i troszeczkę może zniszczyć parę klanów przez to. Na przykład u nas parę osób niestety już opuściło klan, z racji tego, że nie chce im się grać tego, wolą sobie połowić. I to mi się niestety nie podoba, bo ja wolałbym mieć normalnie założone te wszystkie pety, żeby wbijać po prostu rebirthy, żeby nie być mega do tyłu, a specjalne pety z tym mnożnikiem to powinny być po prostu, nie wiem, łączone z tymi procentówkami. Albo na przykład Roxek mógł zrobić coś takiego, żebyśmy musieli ubierać te specjalne pety podczas selania ryb tak naprawdę. Nie podczas łowienia, tylko automatycznie tylko podczas selania. To by było dobrze zrobione, ale przez to musicie wybierać i to mi się jeszcze raz powtórzę, nie podoba. No ale przeczytajmy dalej devloga, bo to już końcówka została. Nowy sezon pass, nowe jajko z pięcioma petami sezonowe, sezon leaderboard, więcej restartów z nagrodami, nowy mount i buff. To się zatrzymamy, udajmy się na respa, ja wam tutaj wytłumaczę, o co chodzi dokładnie, ponieważ mamy sezon passa, czyli to, co już jest w grze od bardzo dawna. Jak widzicie, możecie mieć tego passa free to play, czyli górne nagrody każdy ma za darmo, a za czterysta robux możecie sobie kupić jeszcze dolnego passa. Za robienie różnych zadań dostajecie po prostu nagrody, są one przeróżne, możecie potion boxa dostać, hatch potion, golden apple, no po prostu przeróżne nagrody. Najważniejsze są sezon piąte jajka, bo one mają mega mocne pety w środku. Na przykład Eternal nie wiem ile daje, ale na pewno zdecydowanie więcej niż te pety z tego update'u. I mamy tu szansę do zdobycia na Suprema, więc na tym polega ogólnie sezon pass. No i tak jak wam przed chwilą mówiłem, najlepsze klany, które osiągną najwięcej rebirthów, dostaną przeróżne nagrody. Dla przykładu, ja już wam pokazuję, top jeden klan dostaje peta, który daje dwieście sześć procent, Top trzy klan sto siedemdziesiąt jeden procent, top pięć klan sto pięćdziesiąt jeden procent, top dziesięć klan taki sto trzydzieści siedem procent pecik, potem sto dwadzieścia jeden pecik, potem sto dziesięć, no i tak naprawdę tyle. Tak samo najlepsze osoby tutaj ogólnie z rebirthami w tym update'cie też dostają takie same nagrody, a nawet lepsze tak naprawdę. Bo jak widzicie, top jeden gracz dostaje czterysta procentówkę, top trzy gracz dostaje trzysta prawie procentówkę i aż tak chyba do top sto. Tak, top sto dostaje sto dwadzieścia pięć procentówkę. Także no, nagrody są bardzo fajne do zdobycia, ale tak jak wam przed chwilą mówiłem, nie podoba mi się to, bo bym musiał tak naprawdę awczyć na jajku i musiałbym po prostu zrezygnować z łowienia, a jest update polegający na łowieniu, więc ja sobie połowię na pewno. Czy coś więcej zostało dodane w tej aktualizacji? Jeszcze coś zostało dodane. Mieliśmy nowy Skyland Stock Pack za Robux do kupienia, czyli oczywiście pecik, jajko i tak dalej. Jeden nowy kod, jakbyście chcieli wpisać, to jest chyba fish albo fishing kodzik, bug fixes i więcej. Plus Divine Hatcher Game Pass został dodany. No tak, jeżeli macie osiemset Robux albo tokenów, możecie sobie kupić nowy tutaj Game Pass, czyli Divine Hatcher, który zwiększa wam procent szans na trafienie Divine Peta. I tak naprawdę to wszystko. Bardzo duży update, więc odcinek pewnie też wyjdzie całkiem długi, nawet openingu żadnego nie muszę robić. Tylko jak, Droverku, oceniasz ten update? To jest najważniejsze. Update oceniłby bardzo pozytywnie, bo mega się tu Roxek postarał, podoba mi się ta aktualizacja. Dałbym takie osiem, osiem i pół na dziesięć tak naprawdę, ale to jest ocena update'u, czyli to, co dodał Roxek. Wiecie, o co chodzi? Fishing, nowa kraina, nowe drzewko, nowe upgrade'y, nowe masterki. Jedyne co, no to faktycznie osiem na dziesięć daję, bo ten Supreme Upgrader nie działa, więc tutaj o połówkę zmniejszam i daję osiem na dziesięć, ale jeszcze jest jedno ale. Za dużo ale masz, Droverku, a mianowicie mechaniki. Nie wiem, czy mogę tak to nazwać, ale to, o czym gadaliśmy. Jedna rzecz w tej aktualizacji mi się giga nie podoba i tej na przykład rzeczy dałbym jeden na dziesięć, czyli to, co wam mówiłem, że możecie albo łowić, albo tak naprawdę robić rebirthy. Za to Roxkowi daję jeden na dziesięć. Totalnie nieprzemyślane. Powiedziałbym, że to jest tragicznie przemyślane tak naprawdę. I tragedia, po prostu tragedia. Moim zdaniem tragicznie połączył to, że dał Fishing World plus dodał sezon nowy, czajcie, to tragicznie to Roxek zrobił, więc za to ma jeden na dziesięć, za ogólny update osiem na dziesięć. Jeżeli byśmy mieli to połączyć, no to takie sześć na dziesięć wychodzi. No ale wiecie, no tak jak mówię, nowy świat mi się podoba, wszystko co dodał, tylko ta mechanika mi się nie podoba, że możecie robić to albo to. Więc nie wiem, jak nawet mogę ocenić ten update całościowo. Ogólnie jest spoko, jeżeli nie macie klanu, to na pewno wam się bardzo spodoba. A póki co w dzisiejszym odcinku, widzowie, tak naprawdę to na tyle. Wszystko myślę, że sobie omówiliśmy. Jeżeli coś pominąłem, to polecam wam wbić do giereczki, bo naprawdę warto. Więc ja na razie będę zmykał. Dzięki jeszcze raz wszystkim za oglądanie. Na zakończenie jeszcze konkurs. Właśnie, bym zapomniał o konkursie, ale ja niestety nie jestem zbyt bogaty, więc rozdajmy sobie po prostu pięćset tokenów. Jeżeli chcecie wygrać, banalnie proste zasady. Łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodałem cię znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co ja będę zmykał, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i popatki, elo elo, piu!